SaaSowa. Jest jeszcze taki trzeci rodzaj SaaSu, że tak powiem, to jest M V P, czyli to jest taki minimalny, wartościowy produkt, który gdzieś tam oferujecie rynkowi. I teraz zależnie od podejścia, jak rozumiemy M V P, bo czasami M V P to może być landing page ze screenami, gdzie wy pokazujecie tą wartość, a czasami to może być już konkretna funkcja czy funkcjonalność. Tutaj Asia z Simply Yourself mnie zje, że mylę funkcję z funkcjonalnością, w sensie <laughs> zamiennie to mówię, ale wiecie, o co chodzi. Jedno i to samo. Także te M V P może być też podzielone na dwa podro-, podrodzaje. Jeżeli mamy landing page, no to oczywiście jakiś newsletter, jakiś zapis na demo i tak dalej, też będziemy o tym za chwilkę mówić. Natomiast jeżeli już oferujecie jakąś usługę, nawet jeżeli to jest usługa tylko, rejestr-, że rejestruje ktoś konto i patrzy sobie, co tam w ogóle będzie w przyszłości możliwe, czyli takie kompletnie gołe M V P, że tak powiem, to w takiej sytuacji pamiętajcie, że też musi być regulamin świadczenia takiej usługi, no bo usługa konta, prowadzenia konta, czy potem już jakiejś wartościowej funkcjonalności czy funkcji również powinna być w tym regulaminie zawarta. To też jest częsty case u nas, że te M V P klienci przychodzą, czy potencjalni klienci przychodzą i to M V P, no nie zawsze wiadomo, czy ten regulamin musi być, czy nie, no to my odpowiadamy, że po prostu tak, <laughs> najczęściej jednak taki regulamin musi być.